Witam z ogrodu marzeń, a oto już posadowiona dama pięknie się prezentuje. Kamienny duch kasztana, no rewelacyjny. Udał się mężowi postument w formie pnia. Też wygląda bardzo ładnie. Jeszcze jest ciemny, ponieważ mokry był. Cały czas tutaj mąż podlewał i wydaje mi się, że miejsce dla tej rzeźby jest bardzo dobre pośród drzew. I tak jak sama nazwa mówi, duch kasztana, duch drzew, no wygląda prześlicznie. Bardzo mi się ta dama wyjątkowo podoba. Ponieważ nasza nowa dama musi mieć postument, ale nowa dama, duch drzewa, nie może mieć takiego samego postumentu jak ma Jona Greczynka, ponieważ ta dama jest zupełnie inna, kojarzy się z drzewami, z lasem, więc musi mieć postument takim. Mąż tutaj kombinuje. No co kombinuje? Kombinuje mm, zrobić postument w formie pniaka, tak żeby kojarzyło się z drzewem, z lasem, żeby ten postument do naszej damy pasował. I zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie. Tak naprawdę zobaczymy, co mężowi wyjdzie, co on tutaj wykombinuje. Ale wierzę w to głęboko, że na pewno się uda. Nie, Jurciu, uda się?
No ja nie wiem, może się, powinno się udać.
No, uda się, uda, co ma się nie udać, na pewno się uda. Także będę tutaj Państwu pokazywała, co nam z tego wyszło. My nie mamy gotowych form, ponieważ są, on nam, są one nam zwyczajnie niepotrzebne. Nie zajmujemy się produkcją masową, to jest na jeden raz, więc mąż tutaj tak wymyślił taki, tak, taki sposób.
Manufaktura.
<laughs> I zobaczymy, co to za forma wyszła. Mąż to teraz e, ustawia. Tutaj jest też bednarz, tak, bednarz, bo to wyszła, wyszła beczka.
Jeszcze nic nie wyszło.
Ale zaraz zobaczymy, co to się udało, czy się nie udało. No, myślę, że całkiem, całkiem. To jest na razie forma, a gdy będzie forma, to jeszcze będzie dalszy etap. Na razie to jest początek.
Na razie formę trzeba zrobić.
Tak. Musi to być forma dosyć taka mocna, ściśnięta, żeby pod wpływem betonu tej zaprawy nie rozsadziła się, nie rozsadziło jej, tak?
Tak, ciśnienia. Tak.
Dobrze mówię? O to chodzi? O to.
Tak, tak, tak.
Dobrze.
Zajrzymy tutaj do środka, jak to wygląda. Do środka tak niewiele widać. Mamy takie różne, to jest płyta pilśniowa.
O S B akurat.
Wykorzystujemy do malowania, czasem jakieś pręty, coś trzeba gdzieś pomalować, żeby się nie brudziło tutaj w piwnicy, no bo są wiadomo płytki, więc później wykorzystujemy jeszcze do innych celów. O, wychodzi piękny pień, już widzę, że wychodzi. U góry jest węższy, tutaj dołem jest szerszy. Pomóc Ci?
Tak.
Pewnie ja byłabym potrzebna, no to już idę.
Tak, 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 tak.
Proszę. Bo ktoś puka. Super.
Pniak jak tralala.
No. Postument dla naszej kolejnej nowej damy się robi. Już jest zrobiony. Mąż teraz rzeźbi, bo ma to być postument pniak, ponieważ dama nazywa się Duch drzewa, Duch kasztana. Krócej mówiąc po prostu Duch kasztana. Jest to bardzo piękna, bardzo tajemnicza postać, więc musi mieć odpowiedni postument. Gdyby miała taki postument jak Jona Greczynka w naszym naturalistycznym ogrodzie, absolutnie ten postument by jej nie pasował, prawda, Jurciu?
Chyba tak.
No, wydaje nam się, że skoro jest to kobieta zaklęta w drzewie wśród liści, gałęzi i ptaków, więc powinna mieć odpowiedni postument. A ja go zaraz pokażę z drugiej strony, jak mąż wyrzeźbił. Z tej strony wygląda to już tak, troszeczkę tutaj jest ciemno, bo w ogóle poranek jest ciemny, dzień jest ciemny, pochmurny. Mnie się bardzo podoba, fantastycznie. Jeszcze tutaj z tej strony nie. Ta beczka, którą zrobił mąż z kawałków Płyty pilśniowej. No, wygląda tak, ale wkrótce to zostanie wszystko przerobione, tak, żeby wyglądał. O, i tutaj jest dokładnie zrobiona forma, czyli spód tej kobiety, tak?
E, tak, to jest forma, tak.
Tak, to jest forma spód i mąż y, rzeźbi tak, aby właśnie idealnie dopasować spód tej kobiety właśnie do tej, do tego postumentu pniaka. No super ci to wychodzi, ty jesteś prawdziwy artysta. Rzeźbiarz, malarz, ja już sama nawet nie wiem, jak ciebie nazwać. Wszechstronnie utalentowany, myślę, że będzie to raczej dobre określenie, na pewno będzie dobre.
Akrobata.
Ja myślę, że dama Duch kasztana będzie tutaj e, dobrze się prezentowała w tym miejscu. Jest to leśny zakątek, e, są sosny tam dalej, brzozy, jodły. Tu jest przepiękna hortensja bukietowa, która ślicznie się przebarwia, ślicznie pachnie. Za mężem hortensja niebieska, która pasuje akurat do jego kamizelki, bo też ma niebieską, i piwonię, no i bluszcz. Oczywiście bluszcz tutaj troszeczkę ucierpiał, ale on sobie poradzi, odrośnie i, i będzie tutaj znakomicie. Ja to może spróbuję przybliżyć, jak to, jak to wygląda, bo to nie jest tak na gładko, tylko właśnie tak, no świetny pomysł, bardzo fajny, super. Padłam odwiedzić męża i zobaczyć, jak idzie mu zaplatanie kobiety. Będę mu tu mocno, gorąco kibicowała, zagrzewała do boju. Chociaż no nie, no trochę pomagałam, prawda? Te plecy i głowa, te złote druty, złote, a skromne, to moja robota, bo to nie ma znaczenia, czy miedziane, czy srebrne, one później i tak będą pomalowane i dopiero wtedy będziemy nasypywać ziemię.
Oczywiście.
No i teraz tutaj te oczka są wyraźnie już widać mniejsze, zagęszczone i może, może nam się teraz ten pomysł uda i będzie lepiej wyglądała. A mamy różne ciekawe rośliny, które chciałabym właśnie wypróbować na damie i posadzić, bo nie tylko przepięknie zadarniają, bo to są rośliny skalne, płożące, ale też bardzo ładnie kwitną. Nie tylko rojniki, ale też inne. No zobaczymy, będziemy tutaj wybierać, bo mamy w ogrodzie tych roślin dosyć dużo i wybór jest. Widzę, że się malujecie. Będzie miała dama, nie wiem, makijaż.
No ja też.
Makijaż, no pięknie, pięknie. Jest tutaj wymalowana. Jak będziemy wsypywać ziemię, to mnie też zawołaj, to ci pomogę. No chyba że akurat będę miała zajęte ręce dniem jabłkowym, ale myślę, że zawsze coś ci tam pomogę.
Dobrze.
No, coraz ładniejsza się robi ta dama, oby nam się udało i żeby te roślinki przede wszystkim rosły. Myślę, że powinny, bo tutaj będzie miejsce słoneczne.
Miejsce dla damy metalowej widzę, że mąż już tutaj przygotował. No będzie jej chyba ślicznie, naprawdę towarzystwo będzie miała piękne, ukwiecone, mnóstwo kolorów przepięknych i myślę, że dama też no powinna być ładna. Tak sobie nawet myślę, że gdyby była sama metalowa, bez kwiatów też by była ładna, tylko musiałaby być no taka piękna. Skoro jest taka jaka jest, no to będzie jednak musiała być obsadzona jakimiś roślinami, zwłaszcza tymi skalnymi i takimi, które no dosyć szybko zarastają.
Dobra.
<laughs> No przyda się, no wszystko może być potrzebne.
A to wywiozę tam y, tą darninę.
Trzeba tutaj tą ziemię też pozbierać.
Wiem, ale tą darninę wywiozę tam, gdzie była dama.
Tak, tak, darniny tak, darnina to nie. No. Absolutnie, darniny dama chyba nie przyjmie. No i próbujemy jakoś uzupełnić tę kobietę.
Chyba bliżej trzeba podjechać całkiem.
Kawałki, nie wiem, czy kawałki właśnie, o ile do środka mogłyby być.
Bo to jest młotek. To, to, po to, po to przyniosłem młotek, żeby rozbijać.
A o tyle to chyba nie. No.
No, jest, jest i nasza kocica.
A jest, jest, ona zawsze gdzieś chowa nas boczkiem, ale jest. Mimi, chodź. Prawie nie. Dama kwiatowa prawie że już gotowa. Jeszcze tylko został nam parasol do przysypania ziemią. No i będziemy obsadzać roślinami. Jakimi roślinami? Postanowiłam, że będziemy obsadzać tymi roślinami, które mamy w ogrodzie, roślinami skalnymi. I będziemy tutaj oglądać i patrzeć, co się dzieje, czy rzeczywiście rośliny będą rosły. Tutaj dama ma zdecydowanie więcej słońca i myślę, że te rośliny będą lepiej rosły. Tam, gdzie rosła, czyli pod wiśnią i judasiowcem, zrobił się już cień i przede wszystkim zrobiło się już ciasno, bo drzewa urosły i to bardzo urosły. Po dwudziestu paru latach to te drzewa są już duże.
Dlatego tutaj jest fajne miejsce, bo są czereśnie, czereśnie są przycinane, a byliny, byliny jak byliny są, później ich nie ma i od wiosny po kolei. No to zabieramy się za dalszy etap, czyli parasol. Potem delikatnie spróbujemy ją zrosić i dopiero wtedy będziemy sadzić, tak aby ziemia podczas sadzenia tych roślin nam się nie wysypywała. No, zobaczymy, jak nam się to uda. Jaki będzie efekt naszej pracy, efekt końcowy. Nasza dama kwiatowa prawie że gotowa, a mąż ją perfumuje, żeby pięknie pachniała. Jeszcze troszeczkę na głowie muszę poszukać żółtych rozchodników. I tak wygląda. Sukienkę ma z goździków, tułów z przetaczników, a głowa i parasol są z rozchodnika ościstego. Jak to tutaj zda egzamin? To wszystko będziemy tutaj widzieć, obserwować. Myślę, że powinno być dobrze, bo jest to miejsce słoneczne, ciepłe, suche, a są to rośliny, które właśnie takie miejsca lubią. Jak Ci się podoba nasza kwiatowa dama?
Może być, no może być.
Ja myślę, że bardzo ładna. My też jesteśmy bardzo ładnie wybrudzeni, no ale to taka praca na kolanach przy ziemi, wilgotnej ziemi. Jeszcze tutaj musimy poszukać jakiś kawałeczek tego materiału koronkowego, żeby miała piękny taki zwisający parasol, tak jak przystało na damy z pewnej epoki, minionej epoki.
Chodź, Wiolciu, tutaj.
Idę, idę, idę.
Podłóż jakiś styropian.
Pod nią?
No, żeby było trochę... Może nie ten najmniejszy, chyba ten większy.
Ten?
No. A teraz ten mały z tej strony. Chyba nie da rady. No dobra, może już tyle będzie.
Pomóc ci on to.
Nie, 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 nie. Ja nic nie pomoże. Już. Nie pod, nie pod spód. Nie podniosę jej. Nie, nie podniosę, nie podniosę, tak nie podniosę. Jak my to robili?
Właśnie nie wiem. Też tak pięknie.
Nie podniosę jej. Sto, ze stołka podniosę, z tego nie podniosę, bo jest za nisko.
To może tutaj wiadro podstawialiśmy.
Nie. Poczekaj, poczekaj. Tak. Poczekaj, poczekaj, muszę...
I wtedy razem.
Udało się.
Dobra.
Tylko damę trzeba odpowiednio przekręcić, bo tutaj jest wycięte przed smaruję.
Wiem, ja
Uważaj, uważaj, bo trze. Uważaj, uważaj.
najpierw trzeba ją posmarować.
Wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ty ją przechylisz i ja ją będę smarować.
Tylko... No nie wiem już. Ani tak nie stoi, ani tak. Powoli, powoli. Bo to nie jest ciężkie.
Dasz radę? Dobrze.
A żeby było rozsmarowane na całości. Grubo nie musi być.
Dobrze.
Tylko żeby było wtarte. Bo tu jest grubo na pniaku, nie?
Mhm. Dasz radę?
I to nie jest ciężkie.
Może trochę bokiem wystawać? No to będzie było.
Może, może, ja to będę wycierał wszystko. Ja już przyniosę wodę i... I to i tak będę... To nie da się nawet stołek brudzi. Poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Ja to już ją wezmę. Ręką łatwiej jest, wiesz? Wróciło?
Tak.
Ona teraz jeździ.
Tak, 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 no ale to nic, tylko ona przykleja się. To jest dopasowane, dobrze zrobiliśmy, dobrze.
Ja sam przyniosę gąbkę i będę mył, wiesz?
Wiem.
Muszę ją najpierw dopasować. Gąbkę, pędzel. Można zbierać troszeczkę.
Wiem. No bo to nie niestety trochę tutaj powychodziło, no.
Okay.
Mąż przygotowuje kobietę, to już jest ostatni etap, tak aby duch kasztana mogła tutaj stać sobie i żeby mogła strzec z tego miejsca leśnego zakątka. To jest trzecia kobieta w naszym ogrodzie i myślę, że chyba na razie, na razie wystarczy. Przymierzamy się do pewnej inwestycji, ale to dopiero nieco później. Na razie będą trzy damy. No, chyba że jakiś amorek Albo Dionizos, no nie wiem, do czego by nam tutaj pasował.
No. Na odmianę.
Masz jakiś pomysł na coś męskiego?
Na razie nie. Na razie nie.
Bo są na razie same piękne kobiety. Kobieta jest śliczna, trzeba przyznać, posąg bardzo ciekawy. Wokół pnia wije się kobieta, znaczy odwrotnie, jest kobieta, wokół niej wiją się gałęzie, jest sowa, jest sowa, są też ptaszki, ptaszków jest dużo, naliczyłam chyba sześć ptaszków, bo i tutaj są, i w koronie też są, no są malutkie ptaszki, nie wiem, czy kamera tak pokaże, ale myślę, że posąg jest bardzo ciekawy, rzeźba, rzeźba kamienna, ciężka, udało nam się ją posadowić, a to tylko dlatego, że mąż ma dużo siły, pomysły różne, więc jakoś nam to idzie sprawnie. No i tak tutaj będzie wyglądało to miejsce. Troszeczkę, no trochę ucierpiało bluszcz zwłaszcza, ale bluszcz się opuści i będzie się pięknie po pniu wspinał. Mech się zazieleni i myślę, że będzie to takie miejsce bardziej naturalne, miejsce urokliwe. Wśród kolorowych, pachnących kwiatów, liliowców, róż, w tej chwili właśnie kwitnących, stoi dama kwiatowa i myślę, że tutaj u zbiegu tych różnych alejek liliowcowych jest to miejsce dla niej idealne. Troszeczkę trawnik się zniszczył, wiadomo, ta ziemia się narozsypywała, gdy ubijaliśmy szanowną damę. Jestem też bardzo ciekawa, czy uda się pomysł tutaj z tymi roślinkami, które rosną, czyli u góry jest to rozchodnik ościsty, później srebrzysty przetacznik, on bardzo pięknie kwitnie na niebiesko, ale już przekwitł, i goździki pachnące, którzy, które tworzą przepiękne poduchy, śliczne różowe kwiaty i też pachnące. Jestem, sama jestem bardzo ciekawa, bo to są rośliny, które bardzo lubią słońce i świetnie znoszą suszę. Tam, gdzie dama wcześniej stała, zrobiło się już po prostu za ciasno, a tutaj jest miejsce dla niej idealne, bo żadnych drzew więcej nie będzie. Po stronie prawej jest przycinany żywopłot stoi, tutaj są czereśnie, czereśnie też są przycinane. Tak jak powiedziałam, barwne, kolorowe, pachnące, prześliczne alejki liliowców. A ja już się z Państwem pożegnam. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.